No, tutaj firma Parado robi piękne łodzie, bardzo mi się podobają. Chociaż dzisiaj miałem okazję czyścić akurat tą pierwszą i za bardzo za nią już nie przepadam. Jest tak bardzo tutaj dużo do polerowania, że aż się odechciewa. No w tej będzie jeszcze więcej, jeszcze więcej szkła. Nawet dzisiaj było pływanie, ale nie miałem ze sobą telefonu. Są piękne, luksusowe, chociaż opinia jest podzielona, że ogólnie są takie, tylko ładnie wyglądają. Ale jeżeli chodzi o funkcjonalność, to jest tak sobie.